Jej obecność.
W wielu swoich dziełach tak naprawdę wyprzedzała myśl, która pojawiała się w sztukach. Była protoformistyczną artystką, jak niektórzy określają. Zajmowała ją cielesność w sztuce, chociaż startowała z bardzo klasycznej pozycji artystki, która miała szlif klasycznej rzeźby w formie. Odeszła do plastycznych rzeźb, do cielesności, uwikłanej w jej historię.
Przestań. Tabletkę weź.
Dawna pracownia artystki żyje.
Symmartin w tej przestrzeni na co dzień wybrzmiewa sztuka, działania artystyczne.
A wszystko pod patronatem jednej z najwybitniejszych rzeźbiarek XX wieku.
W dzisiejszym Telehicie pokażemy Państwu młodych aktorów, którzy rozwijają karierę muzyczną. Raper Benny i producent muzyczny Pinky stworzyli mini-album, w którym łączą swoje doświadczenia z muzyką i teatrem. Z artystami spotkał się niezastąpiony Mateusz Janiak.
Oto muzyczna opowieść i droga od aktora do rapera. Co cię zainspirowało do pójścia akurat w tą ścieżkę?
Tak naprawdę pomysł narodził się jeszcze w czasach szkoły teatralnej, gdzie wspólnie studiowaliśmy i pracowałem nad postacią Hamleta i przyrównywałem sobie jego dylematy do moich życiowych problemów i tak narodził się młody Hamlet EP.
A jak próbujesz wzbogacić tę opowieść warstwą muzyczną?
Starałem się stworzyć taki filmowy klimat, żeby ta opowieść po prostu mogła płynąć, a użyłem do tego swoich po prostu doświadczeń ze szkoły teatralnej.
Czyli jest to miks różnych sztuk, a zatem zapraszamy Państwa na deski teatru w stylu hip-hopowym.
Już nie mam tej zajawy, co miało mi granie. Straciłem chęć naprawy, świat się może walić dla mnie. Straciłem przyjaciela,
Sport teraz w Szwajcarii o awans do 1/8 finału tenisowego turnieju Geneva Open walczy właśnie Hubert Hurkacz. Trwa pierwszy set, natomiast w Strasburgu z awansu do ćwierćfinału turnieju WTA 500 cieszyła się Magda Linette.
W 1/8 Magda Linette pokonała Słowaczkę Rebekę Sramkową. Do rozstrzygnięcia tego meczu potrzebne były dwa sety. W pierwszym polska tenisistka oddała rywalce 4 gemy, a w drugim 3. W pierwszej rundzie z turniejem pożegnała się Magdalena Fręch. Polka przegrała z niżej notowaną Rosjanką Anną Blinkową 3-6, 5-7. A teraz piłka nożna w ekstraklasowym wydaniu. Zawodnicy Widzewa Łódź ostatni raz w tym sezonie świętowali wygraną na własnym stadionie. W meczu przedostatniej, 33.
One, one.
kolejki pokonali pewną już spadku Puszczę Niepołomice 2-0.
Two, two.
Swojego pierwszego gola w Ekstraklasie strzelił Słowak Lubomir Tupta. Podwyższył Hiszpan Fran Alvarez. W Turcji zakończyły się żeglarskie Mistrzostwa Europy w olimpijskiej klasie Formuła Kite. Przyciągnęły nie tylko zawodników ze Starego Kontynentu. W rywalizacji mężczyzn najlepszy okazał się Singapurczyk Maximilian Maeder. Piąte miejsce w generalce i czwarte wśród Europejczyków zajął Jan Marcinek. Z takim samym wynikiem imprezę zakończyła Polka Izabela Sakiel.
Jeszcze o banknocie, za który trzeba zapłacić, ale nic za niego nie można kupić.
Kolej.
Czy warto mieć więc w kieszeni pieniądz o nominale 0 euro? W Olsztynie przekonywano, że tak, bo jest kolekcjonerski i upamiętnia piątą rocznicę powstania Szlaku Świętej Wary.
Wymienić 35 zł na 0 euro. Taki interes proponują twórcy banknotu. Wydrukowano tylko 3000 sztuk.
Posiada wszystkie zabezpieczenia, wszystkie znaki wodne, jest zamawiany w tej samej wytwórni papierów wartościowych, no ale zawiera naszą grafikę.
Banknot ma zachęcić do odwiedzenia Szlaku Świętej Warmii, czyli trasy turystycznej przez najważniejsze sanktuaria i zabytki regionu. Taka podróż na pewno ubogaci.
Może i miliona na banknocie nie mają, ale mają tożsamość, a ta jest bezcenna. Teraz widzowie Jedynki przełączają się na TVP Info, gdzie za kilka sekund rusza Teleexpress Extra. Do zobaczenia.
Komornik wstrzymał eksmisję. Uznał, że stan lokalu zastępczego jest niegodny. Będzie także księżycowa koparka, którą stworzyli Polacy. Widzimy się w TVP Info.
Mateusz Jędraś. Telefon Paweł zepsuty! Bo się nie ładuje i nie gra, tylko się odkłada, ładuje i potem się gra.
Czy wiedzieli Państwo, że są na świecie kraje, w których udział w wyborach jest obowiązkowy? To na przykład Australia, Belgia, Singapur czy Tajlandia. A najwyższa ostatnio frekwencja w wyborach prezydenckich była w Rwandzie, aż 98,2%. Za chwilę o frekwencji więcej. Zaczynamy Teleexpress Extra.
Miasto podniesione z ruin. 80 lat temu rozpoczęto odbudowę Warszawy. Awantura o linię 108 w Krakowie. Przystanki są, autobusy nie kursują. Nowe życie dawnej synagogi w Kępnie.
Niedzielne głosowanie przyciągnęło do urny najwięcej osób w historii pierwszych tur wyborów prezydenckich. Ponieważ z reguły drugie tury mają wyższe frekwencje od pierwszych, to być może niedługo pobijemy rekord wyborów w ogóle. Ten sprzed 2 lat, kiedy na posłów i senatorów głosowało prawie 3/4 uprawnionych.
Jeśli zejdziemy do poziomu gminy, to najwyższa frekwencja była w Krynicy Morskiej, dzięki fali wyborców napływowych.
Bardzo dużo ludzi miało zaświadczenia, czyli turyści. <laughs> Turyści jak my.
To nie było złudzenie. Ponad 1/3 głosów w Krynicy została oddana na podstawie zaświadczenia. Na drugim biegunie znalazła się gmina Zębowice na Opolszczyźnie. Frekwencja 41%. Ale możliwe, że zameldowani tu głosowali gdzieś indziej.
Już od paru lat i parę wyborów, no tak wspomniałem, ludzie pracują za granicą.
W wyborach prezydenckich geograficzny rozkład głosów nie ma znaczenia dla wyniku. Inaczej jest w parlamentarnych, gdzie turystyka wyborcza może wpłynąć na podział mandatów.
Nie każdy komornik taki straszny, jak go malują. W Opolu miał przeprowadzić eksmisję dwójki lokatorów z mieszkania kupionego przez wierzyciela. Nie przeprowadził. Uznał, że lokal tymczasowy zaproponowany przez miasto nie spełnia odpowiednich warunków.
Zgodnie z decyzją sądu pani Janina i jej dorosły syn Miłosz muszą wyprowadzić się z mieszkania. Komornik Tymczasowy i uznał, że to nie miejsce dla starszej kobiety.
Pomieszczenie nadaje się do zamieszkania, ale jednak sanitaria i otoczenie nie wskazuje na to, aby tych państwa po prostu eksmitować.
Taki komornik Co to idzie?
Miasto odpowiada, że pani Janina, wiedząc o eksmisji, powinna była złożyć wniosek o lokal socjalny, ale tego nie zrobiła. Miasto wskazało lokal tymczasowy.
Te osoby, które mają decyzję o eksmisji, nie mają miejsca docelowego są właśnie przez miasto wysyłane do tego lokalu i w tym lokalu czekają na ewentualnie inny lokal socjalny, ewentualnie na polepszenie się swojej sytuacji materialnej.
Tele Express Extra. Basia nie chciała? No. Została taki, co Basia nie chciała.
Eksmisję wstrzymano. Komornik chce, aby miasto wskazało lokal, w którym są godne warunki sanitarne.
Niego.
Była najbardziej zniszczonym miastem podczas II wojny światowej. Ponad 80 lat temu zapadła decyzja, że stolica Polski zostanie odbudowana. Na Zamku Królewskim odbyła się międzynarodowa konferencja poświęcona temu unikalnemu w skali świata przedsięwzięciu.
Koniec wojny dla Warszawy był początkiem podnoszenia się z ruin.
Taki komornik w Opolu. Trzymał eksmisję, bo powiedział, że się do mieszkania nie nadaje do przemieszkania.
W pierwszym okresie funkcjonowania Urzędu Stolicy po 1945 roku 1,5 tysiąca architektów, konserwatorów, rzemieślników budowlanych, artystów.
To tylko o!
W ciągu ponad 80 lat podnieśli z ruin najważniejsze obszary miasta.
Tylko u nas w Opolu.
W tym całe historyczne centrum.
Dobrze wiedzieć, że on taki komornik.
Ostatni na mieście był Zamek Królewski.
Jak coś.
Władze PRL-u dopiero po 25 latach od zakończenia wojny zdecydowały o jego odbudowie.
Myślę, że odbudowa zamku się nie zakończyła, dlatego że oczywiście mamy budynek, ale przecież nie zrekonstruowaliśmy jeszcze wszystkich elementów wyposażenia, które warto by było mieć.
No.
Zamek stał się forum dyskusyjnym dla odbudowy Warszawy oraz innych europejskich miast zniszczonych podczas wojny.
No myślę, że
Synagoga w Kępnie po wieloletnich perturbacjach znowu odgrywa ważną rolę w życiu mieszkańców.
można jeszcze było zamek królewski.
Od wczoraj jest to Kępińskie Centrum Aktywizacji Społeczno-Kulturalnej.
No. Bym miał to odbudowywać. <laughs>
Ten budynek z ponad 200-letnią historią przeżył wiele. Był świątynią, potem ujeżdżalnią koni i składowiskiem mebli. Przez lata synagoga popadała w ruinę.
Nie.
Dzięki staraniom władz samorządowych wypiękniała i od teraz będzie kulturalnym i społecznym sercem miejscowości.
Wszystko zniszczone.
Oglądają Państwo Teleexpress Ekstra we wtorek, oto co jeszcze przed nami.
Spuścili wodę z jeziora Maltańskiego i jest problem z jego napełnieniem. Wyrok za słynną kradzież złotego sedesu w Wielkiej Brytanii.
Z jednej strony piękno natury, z drugiej siła sztuki i wspólnego działania. W Lublinie powstał artystyczny ogród społeczny. To zielony oaza stworzony z myślą o pacjentach z hospicjum Szpitali już blisko.
So Słani.
Między grządkami kiełkują nie tylko pierwsze rośliny, ale i owoce. Ogród powstaje przy wsparciu mieszkańców, uczniów i wolontariuszy.
To bardzo istotne, żeby wspierać tych, którzy są w gorszym położeniu.
Od kwietnia do listopada organizowane są comiesięczne warsztaty, sianie i wspólne sadzenie, bo ogród, jak wiadomo, najlepiej rośnie, gdy podlewa się go rozmową.
No jak pięknie, nie można takich inicjatyw więcej.
W czerwcu warsztaty dzieciaczków ze szkoły będą poznawać owady, będą warsztaty zielarskie, będą warsztaty również stworzenia bukietu.
Ogród z duszą powstaje w ramach miejskiego programu Ogrodów Społecznych. Co 4 lata spuszczana jest woda z jeziora Maltańskiego By oczyścić dno ze śmieci i mamonów.
Nie ma Wi-Fi!
Od tegorocznego oczyszczania mijają 2 miesiące, a zbiornik wciąż jest pesymistycznie do połowy pusty. Do tej pory napełnianie jeziora zawsze odbywało się siłami natury. Z sił już opadły natomiast poznańskie ośrodki sportu i rekreacji, dlatego zaproponowano pompowanie wody z Warty. Wniosek o pozwolenie został już złożony, tyle że w Warcie też jest niewiele wody. Przez staw w Parku na Zdrowiu w Łodzi można przejść suchą stopą. Winna jest susza hydrologiczna. Władze miasta chcą ratować sytuację i wody do stawu dolać.
Planujemy napełnić stawy do wartości, która jest zezwolona pozwoleniem wodnoprawnym, czyli do 95 tysięcy litrów.
<laughs> Ciekawe, skąd tą wodę wszyscy wezmą. Może z Odry. Z kopalni weźcie.
Sytuacja jest poważna, bo poziom wody w stawie jeszcze nigdy nie był tak niski.
Kursowała przez 3 miesiące i zniknęła z ulic. Na razie nie wiadomo.